Tutaj w Tajlandii, jak możecie zobaczyć, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale w pociągu są otwarte drzwi. Tutaj nikt nie dba o to, czy ktoś wypadnie, czy nie. Ludzie po prostu raczej uważają i się nie wychylają. Ja też sobie stoję elegancko i nie zamierzam wypaść, nie zamierzam się potknąć. E, po prostu się trzymam i jest bezpiecznie. <coughs> Czy w Polsce by się to sprawdziło? Nie wiem, ale tutaj się sprawdza i jest naprawdę bezpiecznie. Dobra, a więc witam z powrotem w moich vlogach. Jestem teraz w miejscowości Pak Chong e, i będę się wybierać do Parku Narodowego Khao Yai. Mam na sobie taki fajny kapelusz, dostałem go od e, Tuma, z czego się bardzo cieszę. Mam też na sobie takie, takie spodnie na ryby ogólnie się zakłada, e, ale są bardzo wygodne właśnie na jakieś takie trekkingi i innego rodzaju aktywności fizyczne. Także spróbuję złapać stopa. Nie wiem, czy mi się to uda. Dobra, jestem w Pak Chong i wpadłem na bardzo głupi pomysł, żeby próbować łapać stopa, e, idąc w kierunku parku. E, oczywiście się to nie udało, więc straciłem półtorej godziny. Teraz jestem w takim małym busiku. E, no i na razie jedzie w złą stronę, nie w tą, w którą ja chcę jechać, ale, ale mówi, że zawiezie mnie do tam, gdzie chcę, więc mam nadzieję, że to się uda. O, tam mamy. Także zobaczymy. Witaj przygodo, jestem w parku Khao Yai. Zaczynamy podróż w dżungli. E, mam nadzieję przynajmniej, że będzie to dżungla. E, ale tak to na razie wygląda. E, zobaczymy, okaże się. Ogólnie e, to wstęp tutaj kosztował no sporo pieniędzy, bo kurde czterdzieści złotych. E, a na Tajlandię to jest bardzo drogo. No ale co poradzić, tu też się zdarzają złodzieje niestety. E, tacy jak w Europie. Tacy sami. Bo ogólnie tutaj są bardzo uczciwe ceny. Tak jak mówiłem też już wcześniej, jedzenie to osiem dziewięć złotych za obiad. Ale, ale no tutaj widać, lubią okradać ludzi po prostu najzwyczajniej w świecie.
No, no i teraz spróbuję sobie pewnie złapać stopa. Mam nadzieję, że mi się uda, ale dużo tutaj jest turystów w samochodach, więc pewnie ktoś mnie zabierze, mam nadzieję. No a teraz póki co sobie pochodzę na, na razie na pieszo, ale kurde, to wygląda fajnie. W sensie, no naprawdę, <laughs> to wygląda po prostu fajnie. Eee, takie, no taka kurde dżungla, no. Cieszy mnie to, bo jeszcze w takim miejscu nie byłem. O, jaki motyl duży, wow, ale ogromny. No. Eee, także jak coś się będzie działo, to będę nagrywał. O kurwa, małpa. Ale beka, nie widziałem jeszcze małpy na dziko w życiu. Trzeba na nie uważać, bo skurwysyn też kradną. Nie dość, że mnie okradli teraz z czterdziestu złotych, to jeszcze teraz małpę mnie mogą okraść. Ale ja się nie dam skurwysynom. Nie, nie, nie. Nie takie rzeczy. O, patrzcie, jaka małpa. Patrzcie, jakie wielkie drzewo. Nie wiem, ile ono ma. Z dziesięć metrów minimum. Eee, w głowie leci mi dzisiaj i wczoraj zresztą też All I want for Christmas is fuck. All I want for Christmas is fuck. O motyl, ale zajebisty. Czy pada? Czy mi się wydaje? Chyba pada, ale beka. Chciałbym znaleźć jakieś żuki. To by było spełnienie marzeń moich obecnie. Ale padać zaczyna. I mnie to cieszy. W Polsce by mnie to nie cieszyło. Tutaj mnie to cieszy, bo to daje taki świeży oddech. Takie wytchnienie, takie, takie wytchnienie? Co? Nie, to się mówi oddech, takie wy-, odetchnienie? Nie wiem, ja nie jestem ekspertem z języka polskiego, choć powinienem być jako Polak. Powinienem znać swój język, bo Polacy nie gęsi swój język mają. No i tutaj już będąc w dżungli, w takim parku, no to tu już trzeba uważać na jakieś węże, na skorpiony, na pająki. E, no bo wiadomo, może mnie coś ukąsić czy ugryźć. No i nie byłoby to na pewno fajne. E, i tutaj muszę po prostu serio uważać, bo ja jestem przyzwyczajony do naszej pięknej, bezpiecznej Polski. A tu? No patrzcie, no tutaj może być wszystko. Nawet nie macie pojęcia, jak przyjemny jest taki deszcz w dżungli. E, nie wiem, ja to mam jakieś szczęście, że dopiero co wszedłem i zaczęło padać. I ponownie powtarzam, w Polsce bym się nie cieszył. Tutaj się cieszę jak najbardziej. Złapałem stopa, nawet o niego nie prosząc. O, jadę sobie.
No.
หน้า
พยายามจะ present
E, no. Jadę sobie, jest dżungla, jestem szczęśliwy. I'm happy, perfect and... <laughs> I mam fajne widoki, także jest fajnie. No, złapałem stopa i, i teraz jestem sobie w takim miejscu. Jest całkiem ładnie. E, no i tam jest... Tam są moi e, współtowarzysze, którzy mnie tu podwieźli. Hello. No, dzisiaj chłodno. Tylko dwadzieścia osiem stopni. Dotarłem do dżungli nareszcie. Teraz wbijam na mostek, jeżeli w ogóle mogę. Mam nadzieję. Tak, chyba mogę. Dobra, wbijam na szlak. Mamy mostek. Ja pierdolę, ale genialnie. Odgłosy dżungli. Tutaj nigdy nie ma ciszy. Cały czas słyszę, że coś przedziera się przez krzaki lub cykady, świerszcze czy inne robactwo, które najprawdopodobniej chce mnie zabić. Nie no, żartuję. A nawet gdyby, jestem na to gotowy. Chodźcie, robale. Naprawdę chciałbym was znaleźć. Muszę swoją drogą sprawdzić, kiedy jest zachód słońca, żeby się tu w tej dżungli nie zapuścić za bardzo i nie zgubić, bo to by była bardzo kiepska sytuacja, to trzeba przyznać. O kurna, czekajcie. Toż to jest jakaś agama. Ale zajebista. Koleżko, nie chciałbym, żebyś uciekała. Twoim przeznaczeniem jest być złapanym przeze mnie. I nie uciekać. Nie! Ale szybka jest, kurde. Ale fajnie, bo mam nagrane. Wow, jaka ogromna mrówa. Yeah! Trochę zszedłem ze szlaku, żeby dotrzeć do rzeki. I nie żałuję tej decyzji. O, jakiś ptak. Widziałem motyla, który miał z, z nie wiem, z piętnaście centymetrów rozpiętości skrzydeł? Nie wiem, ale był po prostu masywny, ogromny. Takiego jeszcze nie widziałem, nawet w jakichś motylarniach. <laughs> Raj. Raj na ziemi. Kurwa. Jakiś bażant. Co to jest? Jakaś czarna kura, ale taka ogromna. Czemu uciekasz? Ale beka. Ciekawe, co to było.
<laughs> Bażant. To na pewno był bażant, mówię wam. Dobra. Żebym ja się tu tylko kurwa nie zgubił. Bo wtedy by było bardzo kiepsko. A ogólnie mam stres, bo się prawie zgubiłem. Ja pierdolę. Źle poszedłem, nie zauważyłem znaku, bo mnie rozproszył bażant. I już szedłem kurwa złą drogą. Mówię, nie no, nie ma znaków dalej. Wracam, jest rozstrojenie dróg. Nie wiedziałem kurwa, którą drogą ja szedłem wcześniej. Na szczęście trafiłem. Ale już był taki stres. Tutaj mamy drogę. Otwartą przestrzeń. A tu mamy wydeptaną trawę. Wydeptaną czy może przejechaną? Nie, to jest wydeptana trawa. Przez słonie. Kupa już sucha, więc musiały być tu dawno. Siema. Jest godzina około siódma czterdzieści pięć. Eee, może będzie słychać gibony, bo teraz słychać jakichś debili, który, którzy je naśladują. Moja pierwsza noc w dżungli przebiegła bardzo dobrze. W nocy tylko... O kurwa, czy to było otwarte cały czas? Ja pierdolę. Miałem otwarty namiot. Ja pierdolę, dobrze, że nic nie weszło. Eee, no. No, ale tak jak mówię, noc przebiegła bardzo dobrze. Tylko jakiś jeleń mi chodził obok i chrząkał. Kurwa, co to jest? Ale tak ogólnie, to wszystko fajnie. Niedługo się będę wybierać pod jakieś wodospady. Pewnie coś tam ponagrywam. No i co? No i poszukam oczywiście jakichś zwierząt fajnych. Ciekawe, czy się zestresuję, jak będę przechodził koło nich. Nie, no totalna chillera w ogóle. Spoko, na luzie. Nic wam nie zrobię. Jakie ziomale. Yeah. Mega spoko. Patrzcie, jak se żuje.
Ej, dobra, te jelenie są ogólnie oswojone z ludźmi. Tak totalnie. Siema, jeleń. Ej, możesz na chwilę ten się odwrócić? Cześć. Cześć. <laughs> Jaki fajny. Jaki fajny. Ich tu jest pełno ogólnie. Jestem w dżungli. Mam takie coś. Myślałem, że to jest coś w stylu trzciny cukrowej. Jesteśmy z przewodnikiem. Ale to nie jest to, ale podobno słonie to jedzą. Ogólnie trochę smakuje jak anyż. Połknąć bym tego nie połknął. Ale pożuć jak najbardziej można.
Wow. Highway. Ant, ant.
Jestem słoniem.
Oh yeah. Bye bye.
Są. Cristiano Ronaldo. With. With.
Oh yeah. Oh, oh, oh. Behind the head. Oh my god.
Hey!
Very nice.
Sir! What does it mean?
You didn't bring a beer.
Dobra, wbijamy sobie na wodospad Hasułat, czy jakoś tak to się czyta, nie wiem. E, on jest znany przede wszystkim z tego, że było, był tam kręcony film The Bitch, to znaczy po angielsku dziewczyna, dziewczynka. Nie wiedzieć czemu zostało to przetłumaczone na język polski jako plaża. E, no ale w każdym razie w tym filmie grał Leonardo da Vinci, słynny aktor. No, nie będzie dzisiaj za dużo wody, bo jest pora sucha niestety. Ale mimo wszystko raczej będzie to wyglądać przyzwoicie.
No i jesteśmy pod wodospadem. Wygląda to w ten sposób. E, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale wydaje mi się, że Leonardo da Vinci skakał po prostu z góry. Szkoda, że nie można tu pływać. Znaczy, i tak bym tu teraz nie popływał, bo jest strasznie brudna woda. E, a może nie tyle brudna, ile e, mocno nasycona żygami, znaczy tym żelazem, chciałem powiedzieć. No ale mimo wszystko wygląda to całkiem niesamowicie. Nice. Jesteśmy pod wodospadem i tutaj możemy zauważyć, jak dużo tu jest motyli. Jakie one są ogromne. No jak na Polskę. Jakie różne mają kolory. Niebieskie, czarne. <laughs> Jak polskie. Polskie najlepsze. Wszystko od nas zgapią. Ale patrzcie na te kolory. Czy wy to widzicie? Patrzcie, ile tu jest motyli. Hit, normalnie. Coś pięknego. Idziemy, idziemy sobie przez dżunglę. Już się ściemnia powoli, powoli. Nie powinno mnie tu być. O, Żabson. Żabson, ej, ej, ej. Nie powinno mnie tu być, bo wejście jest do godziny czternastej, a jest godzina szesnasta. A ja jestem w środku dżungli. Elegancko, ale jebać. Bo jeżeli bym nie wszedł tutaj dzisiaj, to już bym nie wszedł nigdy, bo jutro wyjeżdżam z tego parku. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie jadę, ale wyjeżdżam z tego parku. Więc myślę, że warto tutaj... Hello.
Hello.
Hello. Więc myślę, że warto tutaj wejść. Oszukano mnie. Oszukano mnie. Tu jest pokazane wyraźnie, że tu powinna być jaszczurka na tym drzewie gdzieś. Ja tej jaszczurki nie widzę. Pierdolę tą Tajlandię jebaną. To jest roślina Kam. Kam. Roślina kam. Kam. It's calm. O kurna. Nice. Tu mamy drogę wydeptaną przez słonie.
Oh. Ja bardzo chcę je spotkać. Dzisiaj jadę na safari. Jak ich nie spotkam, to się zabiję. Więc chciałbym mieć nagranie. O Jezu Chryste Panie. O, a zaraz mi płuca wysiądą. <laughs> O Boże, ale widok.
อ๋อตรงปลาจีน ใช่ไหม ตกหลาย ตัวเลยใช่ไหม
Tam jest słoń i będę próbował go nagrać.
อ่า หมายถึงว่าตกตายนะครับที่เป็น
Tylko
ใช่
ข่าวใช่ครับตายตัว
แต่ว่า แม่มันอยู่ข้างในใช่ไหม เนี่ย
patrzcie, nie wiem, czy widzicie, ale tam jest słoń.
อ่าที่เราเห็นก็น่าจะสามสี่ตัวได้
อันนั้นลูกมันหมดเลยนะ แม่มันอยู่ไหน แม่
Dobra, czekaj.
น่าจะอยู่ข้างในนี่แหละครับ <laughs> ใช่ พวกนี้ ถ้าเป็นแม่แม่เขาจะเรียกถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นช้างช้างช้างพาย
อ๋อเดี๋ยวยืนคุมอยู่อย่าง นี้ ไม่ไม่อยากเผย ตัว อ๋อช้างพายถ้าพูดถ้าเป็นเพศผู้อะครับ
ครับช้างพังครับพังครับ อ่าที่เราเห็นอ่าครับอ่าหากินครับผมโอเคอยู่ข้างในนี่ครับที่
พัง
Wow.
เราเห็น
Jaki ziom.
อ่าส่ง เสียงให้ เราด้วย
Ho, ho.
อ่า เห็น ไอ้ตัวแม่อยู่ข้างใน
<laughs> โอ เคครับ <laughs> ใช่
Jakie fajne one są.
เฮ้ย เอาเอาให้ด้วยดิ
<laughs> อาจจะมีนะครับอยู่แถวนี้นะครับอ่า
ตัวแม่อยู่ข้างในตัวแม่อยู่ข้าง นอกไปละ
Ale one są ogromne.
อ่าเนี่ยเรียกครับเขาจะส่งเสียงปุ๊บปุ๊บอ่า
Yeah.
อืม เดี๋ยวอันตรายนี้ก็ให้ให้
โอเคครับไปอยู่ข้างในนี่แหละครับ
Ja ogólnie bym wysiadł z samochodu.
อ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ตัวเต็มวัยมากตอนนี้ก็
ช้างเด็ก
Kurwa, duży jaszczur. Bardzo duży jaszczur. Jaszczurze, e, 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 e. A czemu ty przede mną uciekasz? Ej, jaszczur, e! No nie.